Witam. Teraz jaka piękna ekspozycja słoneczna. Bateryjki się ładują. A tak swoją drogą to ostatnio trochę rewolucji w moim życiu nastąpiło trochę. No dlatego też zdecydowałem się na nakręcenie tu czegoś. To jedna też z tych rewolucji, ale trochę zmieniłem styl odżywiania i sobie tutaj przeszedłem na tak zwaną, na takie odżywianko, no, niskowęglowodanowe, ogólnie zwane keto, ale no i zdrowe niejedzonko braci Rodzeń 16 na 8, tak zwane przez nich zdrowe niejedzenie. I powiem wam, że petarda, ketony działają, bo wczoraj w pracy o godzinie 10 zjadłem konkretne śniadanko. I do tej pory nic nie jadłem. Wypiłem kilka kawek, no wodę oczywiście. I jest moc. Jest moc, kurde, naprawdę. To działa. To działa. I wbrew pozorom nie umiera się. I nie jest się głodnym. O, to jest najlepsze. <laughs> Powiem wam, że jest godzina 8. Przeszedłem sobie już 4 kilometerki i czuję się wyśmienicie. Wstałem sobie o 5 rano. I tak sobie wędruję. Przede mną jeszcze 22 jakieś kilometry. Jeszcze kilka atrakcji do zobaczenia. No i cóż. Pozdrawiam braci Rodzeń. Petarda robotę robicie. I naprawdę czuję się wyśmienicie. Jest naprawdę niebo a ziemia bez węgli. Także dzięki. To jeszcze powiem wam coś w tajemnicy. Zacytuję klasyka. Można pięknie żyć.